Witam wszystkich, z tej strony Czaberdach. Będziemy grali, chcę wam pokazać grę Lifeless Planet. Jest to nowa gra, niezależna produkcja, gra przygodowa. Tematem tej, tej gry jest wędrówka kosmonautą, który został wysłany z misją na odkrycie życia na planecie. I okazuje się, że planeta po wylądowaniu, twardym wylądowaniu, okazuje się, że planeta jest opustoszała, nie ma na niej życia. Za to odnalazł ślady przebywania tam wcześniej ludzi z planety Ziemia, z której on wyruszył niby jako pierwszy na tą, że, na toże niebieskie ciało. I zobaczymy, z czym to się będzie jadło. W opcjach. Co mamy w opcjach? Mhm. Invert vertical look, raczej nie. Bright and dark areas, raczej nie. Controls. Wsadem, mouse'em się opatrzy. Jumpuje się spacją, interaktuje się lewym przyciskiem myszy, walkuje się shiftem, tablet nie, flashlight F, zoom extra, aha, zoom M, move arm W S A D, oho, świetnie, A Q, C. Dobrze, no to wszystko powiedzmy, że jasne. I zacznijmy nową grę. Tak, landing site.
Ignition sequence start.
Startujemy.
Five, four, three, two, one.
Wow, głośno ten dźwięk. Tak, tutaj jest zdjęcie naszej małżonki, którą zostawiamy, wyruszamy w misję na całe życie. Małżonka nas więcej nie zobaczymy, małżonki również. No ale jak, jako bohater narodowy zdecydowaliśmy się poświęcić wszystkie swoje osobiste sprawy i lądujemy na tej planecie. Tak, jakieś niestety wystąpiły problemy i się tak jakby chyba wzdupcyliśmy z nieba. I oto my. I oto my. Śmiesznie wygląda ten ludzik jak e, Teletubiś trochę. Ale okej, zobaczymy, może coś znajdziemy. Landing site. E, Q. Nie. Można przybliżać, można... Jak można oddalić? Tylko na taką odległość. Żadnych śladów, niczego. Okej. Okay. Kto był odpowiedzialny za produkcję? U S A, Niemcy, Japonia i... I do cholery, nie wiem, jakaś dziwna flaga. Uch! Co to?
Oh, my head.
Killing me. It feels like I have a concussion. And where's my crew?
Ha! Powinna być załoga. A gdzie jest załoga? Dobrze. Mhm. Więc tak, twierdzę to, co już powiedziałem, że się rozbiliśmy. Musi odnaleźć swoją załogę. Ma nadzieję, że gdzieś tam zabezpieczają e, jakiś przyczółek. I musi ich odnaleźć, zanim się skończy powietrze. Do cholery, jak ja nie lubię gier, w których mamy ograniczony czas działalności. Okej, coś jeszcze przy tym, tej kapsule? Raczej nie. Mm, tak, teraz to sterowanie. Czy on, co tu się robiło? M, flashlight. Ha. Jeszcze było jakieś, jakiś przycisk, ale nie pamiętam za bardzo. Spacją skakanie. Hmm. Tak, opcje. Aha, M i C. Tak, M i C. Już nie działa M i... Aha, i C, powiedzmy, że działa. Dobra, no to... To wygląda tak, jakby ktoś też wylądował, ale, ale przy mojej kapsule tak jakby ślady jakieś. Chyba że to moje ślady. Nie, ja nie zostawiam śladów. Okej, lecimy śladami. Uuu, tutaj się rozwidlają? Nie, na szczęście nie. <clears throat> Co jest?
Crap. An oxygen leak.
I gdzie mam znaleźć oksygen? Ludzie. Tam się coś świeciło. Dobra, lecimy w takim razie tędy. Tam się zdecydowanie coś świeci. Nie wiem, gdzie mam znaleźć oksygen. Sorry, stary. Okej, tędy. Kamyk mnie blokuje. Normalka. Tutaj ktoś hasał. Zdecydowanie i wyraźnie. Hops. No. Porusza się świetnie. Yy. Leć, stary, leć. Zaraz. Nie mogę biec.
Jest. Nie mam mapki niestety terenu. Dobra, czyli mam oxygen ekstra. Skoro mamy oxygen, to może się tak porozglądać trochę tu po okolicy. Może coś da się znaleźć, zobaczyć, odkryć. Pierwsze, co bym zrobił, na pewno wlazłbym na jakieś podwyższenie. Ale na to podwyższenie tak jakby trochę ciężko będzie się wspiąć. No choroby. Szukamy drogi wzwyż. Co jest? Co jest? Co, co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Tam jakiś żelazny las. Albo kamienny. Hops. Elegancko.
I understand that even at twice the speed of light, your journey will take fifteen years.
pięćdziesiąt lat. Czy piętnaście?
That's right. We'll be traveling so fast our spacecraft will arrive at the planet before the transmission of this interview does.
piętnaście.
But it's still such a long trip, we'll be put into a sort of coma. Our heart rate will be slowed dramatically to minimize aging during the flight.
How do you prepare for this one-way mission, knowing you will never return to Earth?
Well, I have a volunteer crew of very skilled and focused individuals. We all have a deep desire to explore, to go somewhere new. And frankly, we also have few attachments here on Earth.
Ha. No właśnie, zostaliśmy tak jakby obdarzeni... Wow. Mm, wywiadem jakimś z przeszłości, gdzie dziennikarka pytała, jak oni się czują, idąc na misję do końca życia i która, której początek będzie za... U, tędy, za mniej więcej piętnaście lat. Trzeba przeskoczyć? Poważnie? No tak, bo tutaj jest głęboka dupa. Nic się nie da zrobić. No to, no to siup, rozbieg i jump. Świetnie. Foothills. Yy, I jak się czuje w związku z taką misją? Ma wielkie pragnienie odkrywcy, dobrą załogę, która również ma takie pragnienie i jest dobrze wyszkolona. I już na ziemi, o Boże, tu nie, naprawdę będę musiał skakać? Nienawidzę takich misji ze skakaniem. No właśnie. No i dupa. Koniec skakania. Lecimy tędy w takim razie. O, roślinność ma szansę tutaj jednak, jeżeli jest woda. <clears throat> No mein Gott, znowu skaki. A co to jest?
At least my jetpack works. Well, mostly.
Ha, czyli mamy jet, jetpacka. Oj, nie tak. Tak się zamyka. Mamy jetpacka, którego nie wiem, jak używać na razie. A. No grafika jest naprawdę cudownie yy, zrobiona, szczerze mówiąc. Okolice zachwycają póki co. Uch, jesteśmy, dobra. Jest. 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 Na razie nie ma tragedii. Skoki idą, wow, dosyć płynnie. Hops. Hops. Dobra, udało się. Jest następny jakiś ślad.
Why are there no signs of life on this planet?
A więc um, wcześniejsze wszelkie badania tej planety stwierdzały bogactwo życia. Teraz, gdy wylądował, widzi, że coś nie gra. I zastanawia się, dlaczego. Hmm, czyżby albo kłamały przyrządy, albo po prostu zrzucono ich ze złej strony planety. Z tej, w której życia nie ma. Lender, jak się tam dostać? Hmm. No, grafa jest po prostu naprawdę genialna. Ja pójdę tędy, póki co. Ups, coś tu jest. Trawa. Widzisz? Jest życie, stary. Znaleźliśmy jakieś mm, ślady ewolucyjne na tej planecie. Może niekoniecznie życia biologicznego, ale jakiekolwiek. Karbonit czy coś takiego. Czyżby tędy trzeba było przeskoczyć? No to siup. Hops, jetpack pomaga niesamowicie. Ej, dupa. Nie. Halo. Mieszkańcy planety, ogłaszam, że jesteście własnością Ziemi. Czy ktokolwiek mnie słyszy? Może pojedynczy skok? Nie, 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 nie udało się. A. Naj.
Dasz radę wskoczyć, stary? Wow. <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Ale faktycznie jest woda, to powinno się tutaj coś dziać w ogóle. Związanego z życiem. Dobra. I tutaj nie używać jetpacka. Wystarczy jeden porządny skok. Ekstra. Pchnijmy to. Poważnie? Teraz, dobra. Pytanie wstępne, w którą stronę? Ja chcę to pchnąć. W tą. Prawdopodobnie. Okej. I co to mi miało dać? Holender. Dobra, spadnijmy na dół. Co to mi miało dać?
I need to get up there somehow.
Aha, muszę przepchać kamyk po prostu. No okej. Stary, pamiętaj, że masz tlenu na osiem godzin. Się nie baw tutaj w klocki Lego i układanie zamków z kamyków. Tylko ciupaj do następnego zbiornika z, z tlenem. Aj. Dobra. No nie. Jak się tam dostać? Jest. Udało się, dobra. <clears throat> No to wędrujemy dalej. W grze jest ponad dwadzieścia różnych lokacji, różniących się graficznie, atmosferą, yy, miejsca, więc zobaczymy. Szukałem już dawno takiej bezstresowej gry, w której po prostu mm, łazi się, nie ma z jakiegoś zagrożenia obecnością jakichś straszliwych potworów, tylko taki exploring zwyczajny, spokojny, bez... Mm, niemęczący. O, następna jakaś odnoga. Ciekawe, czy coś znajdziemy, czy po prostu ślepy zaułek. Coś znajdziemy! Znaleźliśmy jakąś skamieniałość, która świadczy o tym, że były tutaj oceany. <gasps> Co to jest za piękny widok? Dobra, w każdym razie chyba warto by było... U, tu można na przykład sobie przeskoczyć. Ciach. Tylko po co? Sens. Sens tej mojej działalności. Nieważne. Śmigam do tego pięknego wodospadu. Tak, stamtąd przylazłem.
Tam jest nieścieżka. Uuu. Żaby. Czy to żyje? Jo, żyje! Chodźcie! Można wysięgnika użyć? M albo C? Q, E, Q, E. Q, E, Q, E, Q, E, nie. To żyje! Łap! Rzuć! <laughs> Rzuć wędkę! Wystaw nogę, może ci się przyczepi do nogi. Ale jaja. No dobra. Widzę, że nie mogę tego złapać, ale... Wow, mamy życie. Stary, a ty narzekałeś. Wow. Fascynująca gra. Okej, chyba w, raczej w tą stronę trzeba iść. Mm, i szukać ścieżek takich pobocznych. Świetnie to wygląda. Ojajaj. Z tego, co się orientuję, to chyba jedna osoba stworzyła tą grę. Mogę się my... Tam coś się świeci. Mogę się mylić, ale przynajmniej przez długi czas jedna osoba pracowała nad tą grą. No i już pomijając fakt i przebaczając, że steruję teletubisiem, to wygląda to i grywa się w to fantastycznie. Naprawdę przyjemnie. Niestety efekt mgły psuje troszkę mm, ich głośność hałasów. Psuje troszkę yy, przyjemność. Ja bym chciał widzieć dalej troszkę. Łóżko? What the fuck, what the fuck? Miało być bezstresowo. Wow. Dobra. Jeszcze coś? Miało być bez... Gdzie to łóżko znikło? Czyżby ta planeta sobie ze mną igrała? Uuu, komputer przejął inicjatywę. No, ten kamień wygląda trochę jak wielkie kamienne dildo. No ale nic. Tołstoj? Tołstoj? Really? Książka Tołstoja? Gdzie ona była? Hej! Chcę książkę Tołstoja znaleźć.
Dobra, w każdym razie ja polecę w tamtą stronę kawałeczek, znaleźć książkę Tołstoja i widzimy się w mieście. Wow. Mam nadzieję, że... Nie, nie, nie. Nie. Dobra, nie można dalej iść, okej. Okej, nie można iść dalej. No to co? To śmigamy bliżej. Widać miasto, do którego musimy skierować swoje teletubisiowe kroki.
What is going on here?
Co? Nic. Jesteś oszukiwany przez planetę. Jak, jakby to była gra stworzona przez Philipa Dicka, to byłbyś oszukiwany przez planetę albo przez siebie, albo przez Boga. Albo planeta byłaby Bogiem lub ty byłbyś Bogiem i byś oszukiwał, nie wiem, samego siebie. I byś na końcu odkrył, że jesteś Bogiem, ale i tak by ci to odkrycie nic nie dało, bo inni by tego nie rozpoznali i byłbyś wśród tłumu, tłumu osamotnionym Bogiem. Mamy wioskę, dobra, koniec pieprzenia. Z piękną muzyczką. Tak, mamy wejść chyba do tego domu. Flaga. No nie gadaj, że tu ruskie. Wszędzie kurwa ruskie, na Ukrainie ruskie. Tu ruskie. Co z tymi ruskimi jest nie tak?
What is the point of all this? Okay, I need to stay calm.
Więc otrzymaliśmy <clears throat> nową jego zapiskę naszego bohatera, który hmm, się naprawdę ma łamigłówkę rebusa. Czyżby odnalazł, odnaleźli następną zdatną do życia planetę? Co się działo przez tych piętnaście lat? Nie wierzy, nie wie, nie wie i nie wierzy. Widzi domy, zastanawia się, czy mógłby spokojnie zdjąć hełm, ponieważ może planeta jest bogata w tlen, ale nie jest dzieciakiem astronautą, więc tego nie zrobi, nie będzie łamał protokołów, musi się uspokoić i prawdopodobnie potrzebuje doktora.
I zastanawia się, gdzie jest jego załoga, więc... Ludzie, na ten odcinek to wszystko. Dotarliśmy do wioski. Co w tej wiosce znajdziemy? Zobaczymy w następnym odcinku tajemnic naszego astronauty. Cześć, czołem.